Seria podcastów Władcy Mazowsza od założycieli po ostatnich Piastów. Odcinek pierwszy. Narodziny Mazowsza. Konrad, Siemowit i Bolesław drugi. Cześć! Witajcie w pierwszym odcinku serii poświęconej książętom Mazowsza. Chcemy Wam przybliżyć region, który przez stulecia był strażnikiem północno-wschodnich rubieży Polski. To opowieść o ziemiach dzikich, często najeżdżanych, ale mocnych, ambitnych i ciągle rosnących w siłę. Dziś cofniemy się do trzynastego wieku, czasu nieustannych walk, politycznych ambicji i niezwykłych osobowości. Poznamy trzech książąt, którzy ukształtowali to, czym Mazowsze miało być przez kolejne trzysta lat. Przedstawimy Wam dziś Konrada Mazowieckiego, jego syna Siemowita pierwszego oraz Bolesława drugiego Mazowieckiego. Konrad Mazowiecki, wojownik, ekspansjonista, strateg. Panował w latach tysiąc dwieście do tysiąc dwieście czterdzieści siedem. Był jednym z najbardziej bezkompromisowych Piastów. Otrzymał Mazowsze jako ziemię biedną, wyniszczoną najazdami i słabo zaludnioną. Jednak to właśnie Konrad uczynił z niej samodzielną siłę polityczną. Niemal przez wszystkie lata swojego panowania walczył z Prusami, Jaćwingami i Litwinami. I, co w ówczesnych czasach stanowiło rzadkość wśród Piastów, osobiście dowodził w bitwach. Wsławił się tym, że rozszerzył granice Mazowsza bardziej na północ i wschód. Konrad potrzebował wsparcia militarnego, które przewyższy możliwości lokalnego rycerstwa. Zdecydował się wówczas na historycznie kluczowy, a zarazem kontrowersyjny krok – zaproszenie zakonu krzyżackiego. W krótkiej perspektywie krzyżacy pomogli mu powstrzymać Prusów. W długiej stworzyli własne państwo, które stanie się przeciwnikiem Polski na ponad dwieście pięćdziesiąt lat. Konradowi zależało na większym zaludnieniu tych ziem. W związku z tym sprowadził na te tereny nową ludność, między innymi rycerzy z Małopolski i Śląska, chłopów z Rusi, kupców niemieckich i specjalistów z Zachodu. Mazowsze pod jego władzą zaczęło rozkwitać i zyskiwać na znaczeniu.
Siemowit pierwszy kontynuował politykę ojca. Jego najważniejszym celem była obrona przed Litwinami i Jaćwingami. Organizował wyprawy odwetowe, rozbudowywał grody, wzmacniał obsady straży. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim roku Litwini pod wodzą Mendoga najechali Mazowsze i zdobyli Jazdów, okolice dzisiejszego centrum Warszawy. Siemowit pierwszy został wzięty do niewoli i zamordowany podczas odwrotu Litwinów. Wydarzenie to zapisało się w historii jako jedno z najbardziej dramatycznych w historii Piastów. Bolesław drugi Mazowiecki, stabilizator i odbudowa państwa. Panował w latach tysiąc dwieście sześćdziesiąty drugi do tysiąc trzysta trzynaście. Jego rządy są często niedoceniane, zapominane, ale należy podkreślić, że to on wprowadził Mazowsze na drogę odbudowy po tragicznych wydarzeniach z połowy trzynastego wieku. Aby podźwignąć Mazowsze, Bolesław drugi wzmacniał miasta i grody, rozwijał gospodarkę, przyciągał osadników zachodnich i wspierał lokacje miejskie. Tu podkreślić należy początki Warszawy jako rosnącego grodu. Był ugodowym władcą, potrafił godzić się z innymi Piastami, zamiast prowadzić bezsensowne wojny rodzinne. Dzięki niemu Mazowsze zyskało spokój, tak potrzebny po dekadach wojen, niepokoju i chaosu. Teraz pora na ciekawostki. Konrad Mazowiecki miał około dziesięcioro dzieci, z czego większość zrobiła kariery polityczne i zapisała się na kartach historii. Siemowit pierwszy to jeden z nielicznych Piastów, którzy zginęli na polu bitwy z bronią w ręku. W czasach Bolesława drugiego Mazowsze zaczęło przechodzić reorganizację grodów, w tym Czerska i Warszawy. Tak wyglądały początki samodzielnego Mazowsza, pełne walk, ambicji i wielkich decyzji. W kolejnym odcinku poznamy książąt, którzy zbudowali jego największą potęgę.